Okej, wygląda na to, że już po wszystkim, panie Maki.
Panie... Panie kto?
<laughs> Dowcipnij z pana. <laughs> Przepraszam za to. Po transplantacji mózgu trzeba troszkę czasu, aby dojść do siebie.
Że, że jak? Transplantacja mózgu?
Tak, dokładnie tak. Jeszcze jeden dzień i...
Chwila, chwila, ale czy to jest mózg?
A, jakiś debil skakał motorem z dachu i został z niego placek.
Huh.
Tak? A to tyle, do zobaczenia.
<laughs> Ale zabawa! O kurde!
Tin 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 tin. Tin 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 tin.